Mogę uczynić honory! Tak! Tyle? <laughs> Już mogę.
Nie wiem, nie wiem jak chcesz, rób co chcesz. Cześć, Locova i dzisiaj jesteśmy w Robloxie znowu. Gramy w hotel i ze mną jest...
Osze kokosze!
No, no, no. No i gramy. Jezus, znowu już...
Ta muzyka mnie traumatyzuje.
A ja nie słyszę tej muzyki. O kurde, bo czekaj, nie słyszę tej muzyki. Nie!
Tu też jest je! Jake, Jake and Hypen and Hypen and Hypen and Hypen. Chodź!
Co? Ostro!
Gdzie masz czoło? <laughs> To nie masz włosów!
Co jest z tym czołem?
Ani szyi! <laughs> A ja nie mam i tak włosów, więc różnica nie dało.
Jezus, łysa jestem. O nie, maska mi spada.
A ja mam krzywe okulary. Też tak nie zrobię.
Łysa jestem! Skina sobie nie zmieniła. <laughs>
Jak to?
Skina sobie nie zmieniła! Nie!
To?
Nie! Skina sobie nie zmieniła!
Na jakiego?
Na Locova!
O kurczeczki.
Czemu mam włosy w ciele?
O, wreszcie koniec tej muzyki!
Czemu mam włosy w ciele?
Idziemy, Lulu.
Skina sobie nie zmieniłam!
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Nie, nie, już nigdy nie nagrywam Robloxa!
Idziemy, Lulu. Mi, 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 mi.
Mi, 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 mi. Już nigdy nie nagrywam.
I teraz nagle spadam z łóżka.
Co to było? Już nigdy nie nagrywam Robloxa.
Nóżki mi spadają poza... No nie ładnego gówna! Pada śnieg, pada śnieg. Czemu nie widać podłogi?
Ding dong. Otwierać. Nie da się wyjść. Lamuski.
Umrzesz szybciej niż stąd wyjdziesz.
Nie. Będziemy uciekać, bo będzie jakiś pożar czy coś. No i nie wiem.
Ja mam dosyć, już nigdy nie nagrywam Robloxa. No get out! Chcz.
O, mówiłem Esieś.
Attention, please. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
Nie ma wind jak coś.
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Chyba.
Gówno, ej, nie działa!
O, pa!
Please. There has been a report of an emergency.
Ty pizdo.
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
Uważaj. Możesz umrzeć.
No kurde!
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Aby ci ta winda spadła razem z tobą. Ej, widzisz coś?
Chyba właśnie spadła.
Attention, please. There has been a report of an emergency.
S?
Um.
S?
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
S? Gramy jeszcze raz.
Do not use the elevator.
Z Locowem jest coś nie tak. O, ale, ale jest. Eee, <laughs> well, proszę. Well.
What the shit? Wait, jak to się robi?
Jak nie możesz?
Ej, ja nie mogę tak. Podoba ci się?
A trymy.
Ła, mój paznokieć.
Idziemy z Lulu! Lulu!
Czemu tu? Ej, ja widzę czerwony.
Idź spać.
Nie pójdę.
Bo będziesz niewyspany rano i dostaniesz pałę z matmy.
Bo...
Jak nie pójdziesz, jak nie spójdziesz, jak nie pójdziesz spać w trzy sekundy, to nie znasz matematyki.
Dostałem ostatnio truje.
Jak nie dasz lajka i nie zaobserwujesz mojego konta na YouTube. Nie, czekaj, jak nie dasz...
Zasubskryb...
Dobra, pomyliło mi się!
Zasubskrybujcie!
Jak nie zasub...
Przez ukreskowane.
Jak nie zasubskrybujecie mnie i teraz nie dacie lajka, to jutro dostaniecie pałę z matmy.
Tak, tutaj jeszcze ten, ten taki, co Freeze zawsze dawał. Dajcie łapkę w górę, żeby nie przegapić. Nie. <laughs> Sneaka Stain.
<laughs> Uciekamy! Uciekamy!
Attention, please.
Dajcie suba, by nie przegapić
Uciekamy!
There has been a report of an
następnych
Uciekamy!
emergency.
odcinków.
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
Run fast for your mother, fast for your father,
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Aha, ej, dosłownie oni powiedzieli do not use the elevator.
No i co, Osze lamusie?
Ty myślisz, że ja słucham się?
Attention, please. There has been a report of an emergency.
Zasady są po to, żeby je łamać.
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
Ty jesteś po to.
Do not use the elevators, use stairwells where necessary. Attention, please.
A my nie mieliśmy, a, a my nie mieliśmy nie używać windy.
There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building
Ej, gdzie my, ej, bo my nie mieliśmy chyba...
Idziemy na...
immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Ej, chłopcie. Coś się tu... Ej, co? Ktoś tu się... Ktoś tu napisał Haktua? Czy ktoś ma nazwę Haktua? A, Dream Skill Aura.
Ha, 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 ha,
Haktua! Spermatang!
nie, o chuj.
Ups.
No wy... Nienawidzę was. Nienawidzę was.
Masz Robux? Nie.
Nienawidzę was.
Szczątki lokowe.
Nienawidzę was. Hello, thank you for choosing Glama Hotel.
Teraz jedziemy naj... Teraz, teraz bierzemy najmniejsze, jakie się da.
We...
trzysta.
Nie wiem jaki...
Fuck, trzysta dwa, trzysta dwa, trzysta, bo... Fuck. Nie widziałem tego dwieście. Dobra, jesteśmy! Pa!
Well.
I zamykajcie mi. Idziemy na trzy, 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 idziemy na trzy.
Jestem... Well.
Na trzy! A, jestem znajomą! Najon! Najon! Najon idolko!
No, się to nie przeleciało przez laseczkę.
Czy ty? Nie.
Przelecieliśmy się przez laseczkę.
Okej.
O Jezus! Ja zesrałam się!
Ej, słyszałaś to?
Tak słyszałam.
Jeden K, Sterling dwa. Sejgex. Ej, chłop. Sejgex ma tu. Sejgex. Otwierać!
O, widzisz? On jest, on nie jest taki problematyczny jak ty. Ty ciągle światło zgaszałeś. Lamusie.
Attention, please.
Oszczędzamy.
There has been a report of an emergency.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
Ej, gdzieś się coś pali, tam był dym.
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
S, jesteś, jestem pierwsza S z wami.
Jestem trzeci.
Attention, please. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
Dobra. Ja poproszę... Gdzie jest papier? To jest papier.
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Potrzymaj. Potrzymaj gluta i ja muszę chociaż...
Tu.
Może go gdzieś odłożyć.
Attention, please.
Tu.
There has been a report of an emergency.
Um, nie wiem, gdzie ja mam to gówno tu.
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Do not use the
Daj mi tego gluta.
Kałek.
elevators, use stairwells where necessary.
Czemu on jest goły? Spójrz do tyłu.
Locova piśnią. O, ma to...
Locova myślała, że pije, a to nie pije. Co? Gówniarze. Open! Open!
Nie. Nie mamy head back to our rooms.
Zamykajcie tą elevator zasraną. No wy... Nie, nie. Nie, to nie może tu wejść, prawda?
Nie, chyba nie. Prawie mnie zamknęli!
Czy ty wyszedł? <laughs> A to czy ty wyszedłeś? Wszedł.
We need to stay together. What the?
We need to stay...
Together.
Nie ogarnij.
Tomorrow by together. Sejgex.
Jest lift.
Uuu.
Czemu jest go?
Ale buja. Robot looks familiar.
Jezus Maria! To jest ze mną nie tak.
Dobra, no.
No ale to powinno przelecieć przez tą maseczkę, prawda?
Bardziej nasiąknąć.
Wygląda, wyglądam,
Baby dance, baby dance!
wyglądam jakbym się psikała. Dobra, mamy.
Idziemy do room cztery dwa zero. Nie, cztery zero dwa, nie umiem mówić.
Skary, r, r, no lamusy, otwórzcie nam to.
Otwórz.
No i mamy wszyscy. O, e! Tak.
Idziemy do kibelka.
No won ode mnie!
<laughs>
Halo! Halo, to jest nielegalne.
A, ktoś mi wchodzi do kibla. O, można wyjść. Let's order pizza! Sejgex, co ty robisz?
Nam, nam, nam. Nam, nam, nam.
Niam, niam.
Nam, nam, nam. Nie zamknijcie mi windy przed mordą.
Czemu to led, lat, w ogóle chłop! A. Pizza time! O kurczę.
O kurczę, chyba nam się winda popsuła.
Bum.
O, ale się boję. O, gdzie my jesteśmy?
Czerwone światełko.
We are trapped in this elevator.
O kurwa.
Ojeju. Cink, ciąg, ciąg, znaki. O, no ci, ci też walony.
No o, cheater!
It seems to be sort of secret floor, a deep underground below the hotel.
What the? Okay, Sigma.
<clears throat> Let's get out of the, here quickly. That monster might show show up here.
Up here.
Show up here. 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 Oh, remember, careful!
Here.
The floor is half cursed. Cur no, nie umiem.
Kursed.
Cursed.
Kursor.
Uh, hop, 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 hop. Biegniemy dalej, biegniemy dalej. Szybciej, szybko, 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 szybko. Biegnij! Biegnij, bo umrzesz.
Biegnę, jestem trzeci.
Za mną? Mogę się za mną. Szybko! Ninja help!
<laughs> Tiger. Dwa, cztery, pięć.
O!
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 <laughs> Ten tańczy na chyba.
Ktoś nie żyje.
She's...
Przepraszam.
Bo coś przestawiłam z tyłu z wrażenia.
Dobra, jest dobrze. A jak tak to raz S A S S P.
<laughs> Co?
My monster kill. Pagę.
Nie wiem. Nie wiem, co zmieniam. Let's get out of here! It knows we're here! Get up!
The ladder fast!
<laughs> Dobra. Dobra, jokam się. Wstaję. Koniec.
Koniec.
O Jezus, typie, nie ci do jego...
Robot monster here!
It looks like we're almost back! Wow. Wow.
For some reason robot look familiar. Idziemy na górę? Czy na dół?
Zamknijcie komuś drzwi przed mordą, proszę. Nie.
Nie da się niestety.
Jakiś scam.
Gdzie idziemy, na dół czy na górę?
Nie wiem, gdzie idziemy. Pewnie na górę.
Okej, samokliku.
Ej.
Na dach?
Na dach. Harry, get the phone to call for help! No! I won't get the phone. Pip, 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 pip. Halo? Halo? Policja?
Help is on the way!
Help is on the way!
Monte... What size cookie?
Co?
To jest...
No chyba was pogięło z tym śniegiem.
Idziemy na dach! What size pizza?
<laughs> Zawsze ci zamknijcie drzwi przed mordą.
Ej, ktoś umarł?
Nie wiem.
Chyba ktoś umarł, było nas więcej.
O.
O nie, znowu prawa autorskie.
Czemu ludzie są, ludzie są w ziemi?
Ja też trochę jestem jakimś cudem.
Typa w ziemi!
Ty też je, ty jesteś trochę w ziemi.
Typa wsiąka w ziemię.
Ej, ale dosłownie on jest mega nisko. Oho.
Baby dance, baby dance. Co to? Oh no! Not again!
Dance, baby, dance!
The, the elevator is completely stuck!
Ale masz fajne L G.
Co?
O, dang. Pa, L G.
O.
Kocham tego typa. Dodam go do znajomych. Willos Ninja. Nie!
S?
Say Gex!
If we climb up through the elevator shaft, we can still make it!
Ja cię... Ale tu nie ma szafta, debile! Nie ma jak się...
No w sumie rację. O!
O.
<laughs> No, no, na mordzie mi postawili tego shafta.
Jest nawet. O, kolejny raz.
O ja pierdzielę, obby jakiś. I zaraz, i zaraz ta winda pojedzie i nas wszystkich weźmie ze sobą na górę.
Tak.
Mówię ci, tak będzie. Ale poczekaj, jak tutaj jest takie obby, to jak ta winda leci i się nie zaczepia o nic?
To nie widzę miejsca. Wiesz. Stairwell.
You know.
Nie możemy wyjść, więc idziemy przez
Oni tam dalej wyżej wchodzą.
O, ko, teraz będziemy mieć... Teraz będziemy... Zak?
Co?
O, mega, mega.
Zak? Typie, ty masz schizofrenię.
Ej, w ogóle będziemy...
Tu nie ma żadnego Zaka.
Mamy cztery wybory. Holy Zack Nolan up there!
Zawsze komplikują, zawsze komplikują, zawsze!
Wait.
Te vents, ale nie, nie chcę, ale które, które to są wenty? To są wenty.
Tam jest Seigex.
Nie, to jest stairwell, to to nie są wenty, to są wenty. O! Nie, to jest labirynt, nie, idę za tobą. To,
Szczurek mnie wyżarł!
to masz niezłą intuicję, Osze, powiem ci. <laughs> Ani razu się nie rosowało tych szczurów na busy. Idzie ten typek, to idę za nim. On za drogę, mówię ci. On nas wszystkich uratuje. O, S mówiłam? O my g! A mogę?
Bołski.
Osze, mogę?
Nie.
Mogę?
Nie.
A mogę?
Nie.
A mogę?
A można?
A mogę?
Da się.
Zobaczymy, popchniecie, popchniecie.
Da się chyba. Where ninja? Ninja dead.
Oh no!
Ninja no!
Oh no! Oh no!
Ninja no!
G Ninja, no!
No! Ninja no!
O Jezus, co to jest?
Jezu, jak on śmiesznie wygląda.
Czemu to jest jakiś kwadrat? O nie, ta da, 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 da! Da, Joni Jogger Momo Sada Jiamina dostała. Da, Joni Jogger Momo Sada Jiamina. Da, Joni Jogger Ori Baru Twice. Da, Momo Sada Jiamina. Da, Joni Jogger Ori Baru Twice, twice.
Fuck. Mega babia nie żyje prawie.
Mama,
Nie żyję!
Dubu, dajo, dubu, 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 dajani!
Ja się nie płóci, ja
O! To mnie ugryzło!
Tak,
O! To mnie ugryzło!
Shiko joey joey, kiri sago joey, shiko joey joey, kiri sago joey.
U,
A, u, a, hage magura. U, a, u, a, shut up, baby. Na yoni joyo momo sana jiomina. Na yoni joyo joey, uri baru twice. Na yoni joyo joyo sana jiomina.
Jezu, jak on chodzi.
Na yoni joyo joey, uri baru twice, twice. Dziękuję za nasz koncert. We can't wait this long to rescue arrive. Let's get out of here.
Let's get out of here. Ja nie żyję jak coś.
No i dobrze.
Golos Glawruna.
Znaczy co? Nie, nie, Osze is dead. Oh no.
Ja nie żyję od dawna.
Oh no. Oh no, Osze is dead.
Osze is dead.
No to już jest końcówka, to już sobie nie po...
No.
to już sobie umrzesz. O! Ninja żyje!
Ninja!
Ninja come back.
A!
Don't worry, you, you are safe with us.
Now. Bla, bla, bla.
Certified Sleeper.
Sleepki.
O nie! Łonici.
Thanks for helping us back here, whatever this situation was.
Aha. To nie umarli?
E, jednak nie. Nie mogliśmy za nimi pójść, bo skoro oni żyją.
No problem, we are glad you're safe from the blizzard
The now. Blizzard. The snow should probably be melted by soon reason. We have a camping trip to get to. See ya! See ya! Y, z sali od angielskiego u mnie.
Czytałam Ho, ho, czytałam hota.
W sali od angielskiego u mnie w szkole. Są takie młodzieżowe słowa i wersja angielskiej to było see ya. Strzałka! <laughs> Tak, i to było też y, can I get a discount? Czy mogę dostać jakąś zniżkę? Albo let's go stuffing!
No. No.
Co?